Elo, z tej strony Julek VG i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I na samym początku nie wiedziałam, że skoczą tak subskrypcje u mnie na kanale, ale dobiliśmy 15 subów, nawet jest już 17 na moim kanale. Rocket League, potem będzie Cat Jump. Dawno nie grałem w Cat Jump, więc chęcią pogram. O i odcinek albo będzie w piątek, sobotę lub w niedzielę. To zależy, ludziska. To bardzo zależy. Ale no. Raz na przykład może się pojawić w piątek, raz w sobotę. A, co ja gadam? A, dobrze gadam. Już myślałam, że mi się pomyliło. Dobra, graj! Będziemy grać dzisiaj solówki. Rozgrywki. Mam nowy tytuł, zamiast ekspert mam Pasronaut? Nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta. Ja chciałbym po prostu. No. Zula ja. Pozdrawiam. Mam nowy skin w ogóle. Jak chodzi o Octanie, to. Easy! Easy z tobą, typie. Serio, bardzo easy. Ty napisał mnie. Ekstra. No to mi powiedział mi ładny strzał, ładny strzał, spamię. Mówię, ładny strzał, który cię okiwał, tak. O Jezus, jak... Ojeju, jaki błąd. Ale tego błędu nie wykorzystał. Jak na przykład Pros by już tam wykorzystał, no. Ja no oczywiście nie jestem zbytnio prosty. Nie zrobiłem się tak. <laughs> Przepraszam, mu napisałem, jak ja jestem. To czasem dziwny nawet. Ja wiedziałem, że to uderzy. Serio, typie? Aż taki łatwy gol? No nie powiedziałbym, że... Oj, oj!
Komplementowałeś mnie, ale coś ci chyba nie wyszło. Przepraszam, że tak ruszam kamerką, ale... No dobra, no i suma stop się ten poncho, no jakiś boss tam. Błagam jeszcze raz, no bo to był szybki mecz. No, bardzo szybki mecz. Minutę trwał przynajmniej, no. No dwie, dobra. Ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No może jak na was to nie będę was obrażał. Ale aż 74 widzów jest bez subskrypcji, więc pora to zmienić. Zostaw subskrypcję. Nie bądź tym, którym po prostu nie zostawiasz subskrypcji na moim kanale. Bo już dawno byśmy mieli 30. Jak 26%. Tak, 26% to jest 17. To ludziska, dużo byśmy mieli, gdybyśmy wszyscy się skupili. Nie, może nie skupili, ale bardziej zrobili to drużynowo. Pewnie będzie więcej nowych osób, które nawet w wyszukiwarce nie wiedziały, że istnieje taki youtuber jak Julek VG10. O, no dobra, 2-0. Ej, no takich rozgrywek to ja nie toleruję, no. Ja rozumiem, ja jestem dobry. Na rankedzie zagram. Bo już mi się nudzi na tym, no. Każdy się poddaje, no. No nie. Ja wychodzę. Może to i było dla was głupie, że wyszłem. Wyszedłem. Dobra. Nie, gram sobie tam 3 na 3, ale będę to jak solo mam srebro. Mam nadzieję, że tutaj poproszę jakiegoś trudnego przeciwnika, z którym będę miał ciekawie, może przegram, bo na razie to same wygrane są. Mam nadzieję, że się nie podda. Bo na rankedzie się nie poddają ludzie, słyszałem. O! Oczywiście sympatycznie.
Wiecie, dlaczego sympatycznie? Bo lagi, więc ja opuszczam mecz. Bo nie ma sensu grać na takim serwerze, a nie serwerze, co ja gadam. Który po prostu, wiadomo co, no. Który po prostu ma lagi, no bo... No, ja mam dobre Wi-Fi, nie komplementuję siebie. Może to i serwer jest taki obciążliwy i moja sieć nie daje rady. To też może być, ale nie gadajmy o sieci. No i oczywiście, no ranked teraz będzie. Okej, nie ma lagów, jej. Pierwsza rozgrywka ludziska na rankedzie. No nie pierwsza. Taka pyk. Wiedziałem, że... No tu akurat się nie spodziewałem, że będzie chciał zatrzymywać tą piłkę. Ojej, ojej, ojeju. Za chwilę mogę dostać, chyba każdy wie, gola. Bo bramkę jak to. Dobra, gościu został okiwanet. Ale nie tak okiwanet, że jeszcze mi... To jest jak Polska-Ukraina. Wygraliśmy, ale ciągle byli na naszym... Na przykład teraz będzie... Właśnie o tym mówię. Jedna, ale troszkę lepsza kontra niż tam u przeciwnika bywa. O ja! Co zrobił? Longshota walnął. No i widzicie, ludziska na rękę, to chociaż można co porobić, no ale... Tak ogólnie, żeby coś porobić, to nie da rady, jak chodzi o towarzyskie. Dobra. Tego.
Tak. Wiem. Dzięki. Co to gość to wybronił? No dobry jest typ. O, ale to był strzał! No nie do obronienia, no. Nie, co ja gadam, przepraszam. No przepraszam was, że... No, nie no. To po prostu był ładny strzał. Ładny, ale po prostu taki... Typie! Dlaczego ja się wracam, pewnie się zapytacie. Dlaczego? Bo wiem, że będzie robił kontry, no. Każdy wie dlaczego. Ja myślałam, że już nagrywanie, nie. Będą powoli. Idzie właśnie! A, samobuja se wbiłem. I mówiłem, że na rankedzie już jest trudniej. On oczywiście musi sobie spamować, bo musi tak. Dziękuję. Jeszcze mam minutę, żeby wyrównać, albo żeby mi jeszcze dołożył następnego gola. <laughs> Są dwie opcje. Albo wynik zostanie jaki jest.
A z taką akcją to wątpię. Hehe, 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 hehe. Dobra, jest, mamy to, ludziska, wyrównaliśmy po moim brzydkim samobuju. I po różnych rzeczach, które się działy. Już tak. Może jeszcze to wygram. Kurde, spodziewałem się, ale... O ja! No to mam przerąbane. Tak, gadaj se, przepraszam, wiem, że to nie, że to było specjalnie, no. Gdybyś to przepraszał, to... Spodziewałem się, że wybije. To nie było, chłopie, specjalnie, no. Wcale, kurde, nie było. No dobra, już przegrałem, ludziska, i na rankedzie będę grał więcej. Tego możecie się spodziewać. Ta, jeszcze mi dołóż, co nie? <laughs> No nie gadaj, przepraszam, niepotrzebnie, no. Przepraszam, że tak się rage'uję. Przegrałem, wiem. Zgadzam się z tym, że przegrałem, ale... No nie gadaj, przepraszam, nie umiem czatu używać, czy co? Nie no, okej. Dobra, ludziska, gramy jeszcze raz. No, może typa miałem przerąbanego, jak widzę tutaj. No, ale dobra. Dobra, dobra, będzie potrawka z bobra. Okej. Akurat. Oczywiście w niedzieli śnieg spadł pierwszy, więc zima nadchodzi. Za jutro będzie 1 grudzień, o ile jak to nagrywam. Ale wrzucę to chyba tego samego dnia, czyli 30 listopada. Ej, no co jest? To było oszustwo. Chamsko mnie popchnął. I to ma być legenda, na pewno. Tego ma traila dzieciństwo licz. No dobra, może i jest legendą, ale... No dawaj, pomijaj to.
Nie no, jakbym ja tego nie obronił, to bym się załamał psychicznie i w ogóle. Nie no, ja jestem po prostu jakiś dziwak. On to tyłem umie uderzyć, no. Dobra, jest. Wylazła. To jest ziemny typ! To jest ziemny typ! On tylko ziemi używa do podbijania. Czeka jak nic. Ja się nie poddam. 4 minuty jeszcze mam. Możesz być za bardzo pewny i oddać swojemu bratowi. I potem brat zepsuje twój wynik i... <laughs> Ale błąd, typie, co nie? Ale błąd popełnił. Ale dobra, każdemu się zdarzy błąd. Pewnie zapytacie się, skąd mam taki fajny trail za mną. Wymieniłem sobie, bo miałem właśnie taki bardzo rzadki. Wiedziałem, że nie trafi. No dobra. Miałem 5 bardzo rzadkich rzeczy, które miałem. No nie trafiłem! No nie, i teraz kontra leci tego typa i mam... Dobra, nie trafiłem, ale on też nie trafił. No jakie? Jak to zrobił ten typ? Dobra. To jest legenda. Nie, dobra. Ludziska, ja mogę się poddać. No, ale dobra, ja się nie poddaję. Chcę, abyście przynajmniej mieli jakiś ciekawy mecz, a nie, że ja tylko wygrywam głupio. A potem ludzie się poddają, a ja się dziwię. Przegrywają 2-3 do 0. Zależy, jak jest typ, cierpliwy czy niecierpliwy, no.
Nie chcę, żeby były nudne odcinki, ale go okiwałem, lol. Tak a propos. Nie, nie trafi. Jak? Ej, jak? A i tak się nie podam. Lol. Potem... Bo to będzie, nie będzie nic już na rankedowej. Ja go tak głupio z bramy. Gdyby to wpadło, ludziska! Ja wiem, mogłem to dobić, ale... Dobra, tak mu podbiłem piłkę. Wiedziałem, że tak zrobi. Tak myślałem po prostu, że tak zrobi. Ale co chłop zrobił? Totalnie w okienko trafił. No nie, no nie wierzę w typa. Nie wierzę. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Jak jesteś taki skubany. I co teraz? O Jezus, jaki błąd. Dobra, on mnie leje, a ja podaję mecz. Po prostu. A wy nie dlaczego? Julek przecież miał się nie poddawać. A ja mówię od razu, żeby nie dostał większości punktów. Dużo ludzi tak robi. To dużo. No teraz sobie od razu zagramy solówkę, tak? Towarzyską. Mam nadzieję, że to zależy po prostu ludziska. Co się stanie? Jak będzie jakiś noob i wygram z nim już 2-0, będę z nim wygrywał. A on nadal nic. No to niestety koniec odcinka będzie tak szybki. Choć nie wiem nawet ile trwa. Mógłbym już zakończyć nawet teraz. O, tutaj Jacko MRC. Nie, nie spotkałem. Holender, no lagi jak nic, no. Lagi jak nic, ja z tymi lagami wygram. Ja wygram z tymi lagami. Ja wygram z tymi lagami, ludziska. Ja was nie załamę. Mówiłem, jedna rozgrywka to jedna rozgrywka. No na lagach takich to grać nie będę, ale okej. Jezus Maria, nie, to są za duże lagi.
Nie wiem. Od czego łączy się to niezłączenie bloków? Jak ten gościu to wyjął? Ej, no jak? Już mi na czerwono świeci nawet. No ej! Te lagi są przeokropne. Uuu, to było ładna brameczka, jak chodzi o to. Poddaj się, gościu, please, bo ja na takich lagach nie chcę grać. Serio ci gadam, no. XD. No i co, gościu, już się poddajesz? Tak, tak, poddajesz się 3 do 1 i się poddajesz? Oczywiście mam nadzieję, że widzów mam najlepszych na świecie. I zostawicie tego subskrypcję. Bo jak zostawicie suba, to ten Jasko się podda. Choć nie wiem, czy to dla was dobrze, czy źle, że mecz, nie mecz, co ja gadam. Jak? Jak piłka przeleciała? Pokażcie mi powtórkę, proszę. No, przeleciała piłka. Przecież ja to wyraźnie zobaczyłem, że to przeleciało. No ludziska, ja nawet takie mam lagi, że po prostu to jest niemożliwe, no. No kurde. Za chwilę. Nie no, za chwilę mi dorówno. Przez te gówniane lagi. Przepraszam, YouTube. Już się więcej to nie powtórzy. Będzie jechał se. WTF. WF, no. Nie no, po prostu ja tych... A może to nie akurat przez lagi, ale przez moje głupstwo, ale szczególnie wszystko jest przez lagi. Wynik by był lepszy, gdyby nie lagi. Teraz bloki nie złączone, choć nie wiem, o co z tym chodzi. Ale okej, niech będzie.
Nie no. I remis to nie no. Kurde, to jest do niczego. Te lagi. Nie no, po prostu nawet na towarzyskiej nie mogę przez nie wygrać, no. Jakie te lagi są denerwujące. Jak nie wiem kto, no. Przez nich nie mogę... Ani jednej brameczki nie mogę strzelić. No oprócz czterech razem z tą <laughs> licząc. <laughs> Wymsknęło mi się, jak on się męczy, żeby mi strzelić bramkę w... No już. Na szybkie. Jakby... Jeszcze to samobuja wbiłem, no te lagi są do niczego. Ludziska, powiedzcie, ja to przegram, mówię wam. Mogę po prostu wygrana to jest 50%, no. Z tymi lagami to mogę sobie tylko pomarzyć o wygranej, no. Ja tak przynajmniej myślę. Nie wiem, może ktoś miał gorsze lagi, no. Nie powiedziałbym, że ktoś by miał gorsze lagi. Bo ten serwer już jest po prostu wystarczająco głupi. Ej, no to na jakim internecie on za to musi grać? Mówiłem, że jest przegrana? Przecież to było pewne. Jak nic przez te lagi. No widzicie? Widzicie, co się dzieje?
Wiem, że mogę sobie pomarzyć o wygranej, już sobie wbijam samobója. No i jak ja miałem wygrać? Powiedzcie mi w komentarzach, no, o ile YouTube nie wyłączy, to powiedzcie mi w komentarzach, czy kiedyś wygraliście grę z lagami, bo ja nigdy. Z twoim internetem, ukochany, to nie wygram. Przepraszam bardzo. Więc to by było na tyle. Zostawcie suba i lajka. Elo, elo i pa!